To?
Sama to pani wypije?
Pani to...
Mm, czemu nie? Ale, ale z wami się mogę podzielić.
E, e.
Ja jestem szczera kobieta, kurwa.
Dobrze.
No co dobrze, no, no nie ma dobrze, tylko tak jest, kurwa, no. Jak nie szczera? Chcecie czy nie chcecie?
Nie.
No nie chcecie.
Nie tutaj.
Nie, słuchaj, jednego mogę wziąć, ale pięciu to nie wezmę, kurwa, no.
A idzie do domu, do pani?
Czemu nie?
No, no.
Ale sami?
Sami. Który idzie? Na chodnika. I czekaj, ja, ja zapowiem, który, który by się na, najbardziej podoba?
Ten.
Nie, ty.
O, idź!
No nie.
No widzisz, kurwa?
Idź, pani ci poczęstuje.
Tra, trafiło na ciebie.
A nie, my zaraz idziemy pod namiot spać.
No idziemy.
Chce pani, to pani wpadnie.
Idzie pani z nami?
Pod namiot.
Co?
Pod namiot pani przyjdzie.
Gdzie?
Aha. Za pawilon.
Daleko to jest?
Nie, tu za pawilonem.
Zapewne. To mam chęć z tobą wypić.
O nie.
No nie no.
Pani cię chce upić.
Co, wstyd ci?
No nie no, ale nie mam akurat teraz ochoty.
Nie no, mam na ciebie chęci, kurwa, i... No mi się podoba, kurwa, i chuj, no. Ale masz przejebane, no.
Pani piesek. Tak, pani?
Mój, mój, mój kochany pies.
Jak się wabi?
Mm, Cyguś.
Cyguś.
Cyguś. Mm.
Cyguś.
Cyguś.
Lubi pani pieski?
A cyguś. Taki grzeczny pies.
Ty, bym go chętnie sprzedała, kurwa, komuś, jak mi nie chce, kurwa, no i chuj.
Za wiśniówkę sprzeda mi go pani?
Na, wi, wi, na winko nawet by było, za winko, nie?
Taki pies go pani z tego...
Sprzedawałby go pani za winko?
Tak, tak.
Taki pies go pani z tego sprzedać. Ach.
Ale słuchaj, ja go bardzo kocham i chciałabym go w dobre ręce oddać, nie?
Dlaczego pani go przejebać?
No, na przykład moje.
No. No, tak jak twoje.
A ja mam już pieska.
O cholera.
A ja mam już pieska.
O cholera.
No tak było. Pani, bo pani przygniecie pieska. Chodź, cyguś, cyguś, idziemy.
Znalazłem sobie chłopaka, znalazłem sobie chłopaka. O.
Fajnie.
A dałaby mu pani te wino?
A, a razem wypijemy.
A, <laughs>
Nie.
Nie bójcie się.
Ale tak jakby mu pani miała dać, żeby on sam wypił.
Nie, nie.
Nie.
No.
Wszystkich was podzieli, nie, my idziemy razem.
No nie, co pani.
Idziesz za mną? Idziesz za mną czy nie?
Ja muszę iść pod namiot.
No, no nie. No, pod nami.
Do widzenia.
Przepraszam, na, na weselu będę. No.
Czyim?
Moim z panią, tak?
Chyba pogrzebie swoim.
No.
O.
E, szybciej będzie pogrzeb. Niż wesele chyba.
Tak ty jesteś ładny, wiesz? Kurwa, jak mi się ty podobasz?
Jego wybrałam, kurwa, i musi być mój, nie?
<laughs> Strzał dziesiąty.
Dobra, idziemy.
Czekaj, bo...
Oła, kurwa, zajebałem.
Dobra.
Zarywam go.
Zarywa pani? To jego pani poczęstuje.
Za młody trochę.
A, chyba dziura twoja babcia?
Przepraszam.
A on już wie.
Nie, mojej babki koleżanka.
Podobasz mi się, ale za młody jesteś już do mnie.
A on już wie, po co są jaja.
No, same jaja, no.
<laughs> Samy.
Kurwa, jakie świtu.
Bardzo mi się... E, na ciebie poczekam. Ile będę czekać? dwadzieścia lat?
Dwa.
O kur...
Ile?
Dwa.
dwadzieścia dwa.
Dwa, nie, <laughs> tylko dwa.
A dwa.
Pani, on ma trzydzieści lat. Tyle, że pali papierosy.
On już ma trzydzieści lat?
No.
To, że on pali, dlatego taki mały.
Kurwa, ja też mam. No, zapomniałam się w domu o tym.
Pani...
Chciałem się pochwalić. Nie mam.
Pochwalić.
A to pani też trzydzieści lat ma?
Co?
Pani też trzydzieści lat ma?
Czekaj, bo nie tutaj.
Ja mam czterdzieści pięć.
Aha.
O, kobiety się nie pyta wiek.
Powiedz jej.
No właśnie.
A no tak, zapomniałem.
Co?
Powiedz, Magellan niech powie.
Powiedz jej. No.
Daj Magellanowi kasę.
Magellan, Magellan, weź jej powiedz.
Panie, jaki dżentelmen.
Dzień dobry.
Dobry.
Szarmancki do tego.
Magellan, weź jej powiedz, żeby kupiła.
A co mi kurwa wpadło w oko? Wpadł mi w oko i chuj, nie?
Ku- A kupi, a kupi mi pani piwo?
Co?
Kupi mi pani piwo?
Na kurwa.
Ja, ja dam pani i pani pójdzie.
Pójdę. Pójdę.
Pępul, zbieraj się, a nie.
No. Pani poczeka.
Pewno też nie.
Chodź.
Pani poczekaj jeszcze.
<laughs> Czekaj, dobra.
Ty masz kurwa szczęście, wiesz? Ja pierdolę.
Chodź stąd. Idziemy stąd, chodź.
<laughs> Niech
Dawaj szybko.
Ile to będzie?
Dlaczego kurwa od razu ciebie wybrałem?
oni kupią.
Hugo, dobra, to już nie dawaj.
No ja wiem pani, no.
O.
Jezu, ja też nie wiem kurwa.
Magana ja już ma fuchsa.
Wiem pani tyle.
Kup, dobra.
Hugo!
To to.
Chodź na chwilę.
I poszli, no.
Najładniejszego chłopaka wybrałam sobie, kurwa.
No, dziękuję.
Gratuluję.
Ja tyle co nie byłem.
<laughs> Widać.
Jaka tam jest? Mocna?
Mocna, mocna.
Nie woli pani wiśnia albo co?
A wypiłem to razem?
Ale mocno? Ja cytrynową pani próbowała?
Ja już sto pięć razy piłem.
Tak?
No.
Liczy pani? Liczy pani?
Co liczę?
Ile razy piła?
Ile razy pani...
Magellan daj. <laughs> On nie kupi.
No dawaj jej pępul.
Mm, sto pięć razy.
A, to sto sześć jest.
No, to szósty. <laughs>
A piła pani na tą setkę?
A jest pani życzliwa, żeby pani zapamiętała, co pani kupi?
Może pani napiszemy na kartce.
Nie, tak powiemy. Zapamięta pani?
Powiedz, powiedz dwa lechy.
To?
Dobra, za, ale zaraz jeszcze owce.
Dobry.
On nie, on nie da kasy jej.
Puszczę.
On nie da jej.
Takie jesteście fajne, młode chłopaki.
Nie, ja chcę butelce.
Ja pierdolę.
Tu ma pani przystojniaka, on jest wolny.
Nie, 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 nie. Ja wolę siebie.
O, Janek idzie.
Ja wolę siebie.
O nie!
O, no to już trzeba iść zresztą.
Zna... Zna pani Janka?
Którego ja? Ja?
Bagińskiego.
Bagińskiego Janka.
Nadaje się dla pani.
Nie wiem, kurwa, jaki Janek.
No kurwa, dawaj szybko, a nie, on nie ma czasu.
To kupi pani dwa lechy?
Daj, bo zaraz zajebie.
No, no.
No!
Dwa lechy w butelce.
A ty, ty masz mi to?
Nie! Odkryć!
Powiedz jeszcze raz, dwa lechy.
<laughs> Dwa lechy. W butelce.
Dwa lechy?
W butelce.
No.
Albo Dwa lechy.
Dobra. Słuchaj, zebrałem go i...
Dobra.
Dwa lechy w butelce.
Do ich.
Dobra, dobra, ty. Mały.
Ale, ale za całusa, proszę panią, niech pani tak łatwo się nie...
Nie, to później, później, później.
A, dwa litry, kurwa, no. Pani buzi nie chce dać.
To zaraz, jak pani idzie po lechy.
Dwa lechy.
No to się zgody, nie?
Ona nie, jak ona...
Tam pani się weź, pije go pani zaraz.
Pani... Dwa lechy w butelce.
No ale tak.
No.
Niech pani idzie. My czekamy na panią.
Ty jeszcze.
Ja czekam na panią.
No, no. I ty na mnie czekasz, tak?
Ja czekam. Tak, niech pani już idzie. Ja czekam.
A potem pani się prze...
Masz świadków, kurde, no.
Dobra, pani, pani idzie, bo zaraz sklep zamkną.
Dobra. Pani idzie, bo zamykają.
Dwa lechy, jeszcze raz powiem.